Na Facebooku jest bardzo dużo różnych gier. Przetestujemy sobie część z nich, a oto jedna z nich. O tak, zapraszam do oglądania. Siemanko, siemanko, pogramy sobie facebookowe gierki troszeczkę. Dzisiaj taki co jakiś czas będę jakieś gry z Facebooka patrzył sobie. Ostatnio gram dużo w tą grę. W tą grę, którą widzicie, ona nazywa się EverWing. EverWing. I tu jesteśmy naszą postacią. Głównym celem na początku, żeby wbijać levele sobie, zarabiać, jest latanie i przechodzenie między takimi, o, jakby to powiedzieć, widzicie, przelatujemy, przelatujemy, zbieramy sobie rzeczy, bonusy, które nam pomagają, niektóre dają bardzo dużo, niektóre prawie nic. Też może mamy dużo różnych postaci. O tak. Tutaj taka testowa gierka, chce się zabić, ale raczej się nie zabiję. Co jakiś czas meteory spadają. Właśnie teraz. I będę chciał, żeby mnie zabił, bo nie przyszedłem tutaj grać tylko pokazać wam mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Pierwsze miejsce Julia ma. To jest nasza postać. Mamy tutaj dużo postaci. Postacie możemy sobie losować i je ulepszać. Ja mam wszystkie postacie odblokowane. No, z Julią gramy sobie. I mamy odblokowane. Widzicie, niektóre są epickie, najlepsze są epickie. Później są rare, common i tyle. Jak się losuje? Tutaj bierzemy sobie, otwieramy kartę i mamy losowanie jednej za 9600, 11 za 96 000 albo za takie diamenty, które można zbierać sobie codziennie za logowanie się albo za <laughs> zakupienie za prawdziwe pieniądze w sklepie. I tak, załóżmy sobie, pokażę wam, kupię za 96 tysięcy i jak to wygląda. Tam były jakieś szanse. Wiadomo, że za pieniądze zwykłe z gry są o wiele mniejsze szanse na te epickie. I dostajemy 11 postaci powinniśmy dostać. Mamy jedną kartę do tej postaci. Już mam jej dużo gwiazdek nagromadzonych, więc na początku by trzeba było tam kilka kart, ale teraz jak widzicie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gwiazdek ma, to trzeba już 20 kart zebrać. To troszkę kosztuje to. Do każdej postaci po trochę kart. Na koniec będzie pokazane, ile dostaliśmy do każdej postaci. O tak. I tak się ulepsza nasze postacie. Które postacie ja preferuję? Preferuję. Ta jest postać dobra na niektóre bossy. Niektórych bossów. Bo żeby atakować bossów, trzeba dojść do klanu. I później nam, jak jesteśmy w klanie, Pojawiają nam się mapa. Pojawia nam się mapa z taką mapą. Wchodzimy sobie, zbieramy rzeczy w paczkach czerwonych. Gdzie jest okrąg czerwony, znajduje się boss. Gdzie jest żółty, jest nagroda. Nagrodą mogą być dodatkowe ruchy albo jakiś smok fajny. No ale to nie tym będziemy się zajmować. Tu widzicie, tutaj mamy tak samo, tylko tutaj nie trzeba chodzić. Od razu atakuje się. Nie trzeba chodzić po tej mapie, tylko od razu bijemy. Więc tu bijemy albo tu bijemy, gdzie nam wygodniej. Albo tu i tu najlepiej, wiadomo, najwięcej. Oba bić, oba bić, oba bić. I zarabiamy dwa razy więcej rzeczy. Tylko wiadomo, trzeba mieć czasu dużo, wchodzić często na grę, ale tak systematycznie to dość, dość ciężko tak się zabrać za to. Tylko jak ktoś gra bardzo długo. Mamy oprócz naszej postaci, która chodzi, a jeszcze nie powiedziałem, to jest dobra dla niektórych bossów. Drugą postacią, którą używam na bossy, jest ta, bo jakby to powiedzieć, nie widzę teraz, jakie są bossy, ale niektórych bossów zamraża i boss nie zadaje obrażeń. Czasem może zamrozić i boss nie wie, co robić. I później po odmrożeniu już nic nie robi. Albo ostatni ruch zada. I tyle. I później jakby stoi. To jest jedna z lepszych postaci do przechodzenia, takiego bieganięcia przed siebie, wbijania rekordów sobie, zbierania expa. Bo dzięki niej weźmy sobie, gdzie tu się czyta to? O tak. I tu mamy Charges Candy Rush, deals plus 200 damage in raids, rushes in arcade games. Coś takiego, że przez 7 sekund lecicie prosto przed siebie, zbieracie, aby kręcicie się w prawo, lewo, żeby zebrać jak najwięcej rzeczy, a nic nas nie może zabić. Po prostu postać biegnie prosto przed siebie. Na bossy nie jest za dobra, niby zwiększa nasze obrażenia, ale nie ma żadnych efektów, takich jak zamrożenie albo zwiększenie sobie smoków. Jeśli mamy smoki, takie fajne, na przykład jak ja mam moje smoki, które zadają bossowi 50% więcej obrażeń i jeszcze go targetują, czyli zaznaczają go i automatycznie jego atakują, jak i, o tak, jeszcze zrobię ich podwoje, czyli mam dwa, podwoje i mam czterech takich. Czterech smoków, które zadają 50% więcej obrażeń i same atakują przeciwnika. To aby zbierać obrażenie. Ostatnio, tu co jakiś czas, co miesiąc około, dużo tych informacji, co miesiąc mamy takie fajne rzeczy. Eventy. I w tych eventach możemy sobie zbierać postacie, dzięki zbierzemy postacie i możemy zebrać sobie bonusową. Ale coś jest zepsutego w tej grze, I można cały czas zbierać te bonusowe, mistyczne, najlepsze smoki, jakie mogą być. I sobie zbieramy, zbieramy i coś jest zepsutego w tej grze. Bo nie powinno się tak dać, bo jeśli by się tak mogło dać, to do niczego by nie było inne zbieranie smoków. Tylko najlepiej byłoby to klikać, a inne smoki to bez różnicy, czy... Bo widzicie, pełno tych smoków mam, niebieskich. I po co nam to? Sprzedamy go za 3 punkty. Jeszcze ciężko się trzeba czas poświęcić, żeby go zebrać. A tutaj jednym kliknięciem mamy smoka mistycznego, którego możemy sprzedać za 32 punkty i sobie ulepszać co chcemy. Ale to sobie poulepszam później, bo chciałem ten event sprawdzić w tym odcinku sobie. I tu mamy inbox i tu mamy te postacie. Chciałem wiedzieć, jak tier 2 się wbija, bo jak tutaj możemy klikać cały czas tego, to jakbyśmy zrobili drugi rządek, to byśmy mogli na logikę cały czas klikać tego drugiego. Zobaczymy, czy to zadziała. Ale jak to wbić, bo widzicie, tutaj sobie zbieramy punkty i wypadają nam wszystkie Epic, Fetora. Wszystkie wypadają nam z pierwszego rządku. Więc na logikę, jak się nie da tutaj ich zebrać, to będzie trzeba ich przemienić. Ale trzeba troszeczkę z pieniędzy pozbierać, żeby w ogóle móc ich przemienić. Mamy pierwszego, tego czerwonego. Poszukajmy go w naszych smokach i spróbujmy go przemienić. Nie mamy za dużo punktów, ale mamy pełno tych smoków. Po co nam oni, jak będziemy może mogli sobie nowych odblokować? A jeśli nie będziemy mogli odblokować, to sobie po prostu dorobimy ich za darmo, za jedno kliknięcie. I szukamy tego czerwonego. Może gdzieś tu będzie, on jest legendarny, ale nie otwierałem nic ostatnio, więc jeśli go zdobyliśmy teraz, to powinien gdzieś być pod końcem. On był. Nie ma co tamtego szukać. Jak już znaleźliśmy drugiego, obojętnie którego, załóżmy, feedujemy go i ma już 10. poziom. Ok, robimy drugiego tak samo i przemieniamy. Pojawi nam się ten Dilius, ten smoczur. Przyspieszmy sobie klikając, ok. I odblokował się nam na drugiej turze. Idziemy po tego. Teraz trzeba fioletowego, zielonego, żółtego i czerwonego. Sprawdzić, czy damy radę ich odblokować.
Tylko trzeba ich znaleźć. Coś musiałem ich ominąć, bo nie widzę ich. O, to był ten chyba. No. Trutkę zadaję. Trutka jest bardzo fajna, tylko dużo postaci nie ma fajnych z tą trutką. A to jest epikowa postać, więc słabe obrażenia ma i inne bonusy. Przydałoby się coś fajniejszego. <sighs> Jakiś legenda albo mistyczny z trucizną. Ale to się zobaczy później. Mamy drugiego smoczka, Miazmusa. Teraz zielony, żółty, czerwony nam zostali. Szukamy jakiegoś zielonego, żółtego i czerwonego. Tutaj chyba nic nie było. Co to jest? A nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Fajne. O, chyba to był ten. Źle kliknąłem. Chyba ten. Spróbujmy go ulepszyć. Nie ten. Długo by się zbierało te jedzonka dla nich, ale jeśli widzicie, jednym kliknięciem mamy za darmo jedzonka i możemy sobie ulepszać. Nie trzeba czasu tracić w ogóle na zbieranie tego. Żółty i czerwony nam zostali. Mamy gdzieś tu żółtego albo czerwonego? No nie widać. Jesteśmy już na 8. stronie, więc niedługo powinny się pokazać. Jeśli w ogóle ich znajdziemy. To nie, to nie był ten. Czy to był ten? No nie wiem. Nie, to był ten żółty. Okej. Niby do bossów 50%, ale nie ma żadnego bonusu, który naprowadza. A naprowadzanie jest bardzo fajne. Bo stoicie sobie i się obrażenia same wbijają, co nie? Przemieńmy sobie jeszcze go. I co my dalej zrobimy? Co my dalej zrobimy? Okej, dorobimy jeszcze tego. I zobaczymy, czy będziemy mogli tego tak samo klikać jak tamtego. Pierwszego. Teraz czerwonego musimy znaleźć. Czerwony powinien się rzucać w oczy i się właśnie rzucił. To jest fajna rzecz. Bo jak lecimy sobie w arcade game'ach, czyli w prostych grach, to mogą się nam trafiać takie właśnie kwiatuszki. A jak klikniemy kwiatuszka, to tak samo jak tamta postać. Lecimy prosto w niebo. I się same punkty zbierają. Jest o wiele lepsza od tamtej postaci, te kwiatki są, bo od razu wszystko się zbiera, a tamtą postacią trzeba jeszcze kręcić się na boki. Dobra. A jeśli mamy 50% tych więcej, to o wiele łatwiej nam jest przechodzić przecież. Mamy postać, przechodzimy pełną postacią schodków, później bierzemy kwiatki i znowu pełno, i znowu postacią, i znowu kwiatki. I mamy proste przechodzenie tych poziomów. Okej.
Idziemy dalej. I to jest ostatnia postać. Mistyczna, zobaczcie, Forge. Jaki robotyczny potwór. Smoczur. Dostaliśmy jego. Klikniemy. Mistyczna Prima. Ale widzicie, już nie mogę klikać na niego. Więc <laughs> trzeba sobie ich zbierać. I później sprzedawać, zbierać, sprzedawać, zbierać, sprzedawać, zbierać. Nie wiem, jak to będzie działać. Ile razy będziemy mogli na to kliknąć. Ale ja raczej będę chciał przejść do samego końca, wszystkich ulepszyć. Mam troszeczkę złota. Ale poulepszamy chyba w kolejnych odcinkach. Bo już mam dużo nie zostało tych jedzonek. Ja sobie jedzonka pozbieram, a w kolejnym odcineczku sobie powbijamy ten poziom i ten poziom. Od razu kupimy tych smoków, żebyśmy mogli ich ulepszać. O tak. A jeszcze na koniec odcinka 600 diamentów bym chciał wydać. To mi da tego albo tego. A raczej nie chcę. Ale zobaczymy. Może w następnym odcinku. Trzymajcie się. W tym odcinku tyle. Zobaczyliście, że można sobie cały czas automatycznie, nie wiedziałem ja o tym, sobie zbierać i zbierać punkty. Dziwne, co? I później robić sobie jak największe poziomy postaci. Ciekawy jestem, ile razy można to klikać, czy jest to nieskończenie wiele. Jak nieskończenie to co? Nic innego oprócz tego nie robicie. Ulepszacie sobie postać na maksa. Do 50 poziomu. A teraz się żegnamy. Taki fajna gierka nawet. Polecam, polecam, polecam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.